Musisz nauczyć się podrywać dziewczyny we wszystkich stanach, ale nie Stanach Zjednoczonych Ameryki, tylko stanach twojego umysłu. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że dobra, dzisiaj jesteś super pozytywny, twój stan jest happy i tak dalej, wow, super, pogoda, wszystko dopisuje i po prostu i idziesz w miasto podrywać dziewczyny i okej, wszystko jest super, no nie? Wchodzi, nie wchodzi, nieważne. No ale co w sytuacji, gdy masz zły dzień, jesteś przymulony, nic ci się nie chce. Większość osób w takich sytuacjach, widząc ładną dziewczynę, która im się spodobała, nie podchodzi. Bo sobie myśli, no nie, no nie mam mocy dzisiaj, no stary, mordo, ja dzisiaj nie mam mocy. No nie mogę, po prostu no innym razem ją spotkam. No i gdzieś tam już nigdy nie spotkałeś, no nie? Albo idziesz zmęczony z siłowni, z basenu, z koszykówki, idziesz, widzisz super dziewczynę, no nie? No i też, ja nie mam siły, nie mam siły, no nie, a pewnie będzie szła jutro, to zagadam. No i tak naprawdę wiele wtedy tracisz. Sam kiedyś taki byłem, że zazwyczaj miałem taki swój, jakby to powiedzieć, schemat, że działałem tylko jak była ładna pogoda, jak byłem gdzieś tam pozytywnie, gdzieś tam wstałem rano uśmiechnięty, jak byłem dobrze ubrany i tak dalej. Nie. Dzisiaj mam tak, że ja cały czas działam praktycznie. Cały czas działam. Dobry mam dzień, zły mam dzień, nieważne. Widzę ładną dziewczynę, staram się zagadać. Staram się dlatego, bo czasem jest tak, że jadę autem, parkuję, a dziewczyna gdzieś tam no, poszła do klatki, do domu, gdzieś tam zniknęła mi po prostu, nie? Ale jestem nastawiony na mega gdzieś tam działanie. Tak samo jest, gdy przykładowo pada deszcz, no nie? Pada deszcz, burza i tak dalej, śnieżyca czy coś tam, no i wiele osób gdzieś tam sobie, to dzisiaj nie ma sensu, pogoda nie ta i tak dalej, a ja nie, ja nawet w deszcz idę, no nie? Czasem jest tak, że w deszcz więcej dziewczyn poznam, no nie? Mam większą skuteczność, gdy pada deszcz, niż gdy jest super słoneczna pogoda, no nie? Słoneczna pogoda, okej, to jest super gdzieś tam afrodyzjak, naprawdę masa dziewczyn gdzieś tam wychodzi i tak dalej, no ale co z tego, że gdzieś tam podejdziesz do dużo dziewczyn w piękną pogodę, jak no duża gdzieś tam ilość dziewczyn może ci po prostu no nie dać tego numeru, nie być tą zainteresowana, no nie?
Naprawdę, dlatego nieważne. Czasem nawet przykładowo jadę babci węgiel przerzucać, jadę w jakichś brudnych łachmanach, że tak powiem, nie przebrałem się albo przebrałem się w takiej, no i stoję gdzieś tam na skrzyżowaniu, idzie super ładna dziewczyna, no nie? I co robię? Parkuję auto i biegnę do niej jak taki miecio z budowy. I mam to gdzieś, no nie? Mam to gdzieś. I wejdzie, nie wejdzie. Czasem wchodzi, nawet mam fajne rozpoczęcie. Hej, jadę do babci przerzucać węgiel. No ale zobaczyłem cię, spodobałaś mi się, no i tutaj zagadałem, zaparkowałem, bla, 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 coś takiego i ona już, o, coś tam ma, gdzie babcia mieszka i już mam gdzieś tam fajne tematy do rozmów, no nie. Naprawdę. Czasem jest tak, że wracam z treningu spocony, śmierdzący i tak dalej, no nie. Idzie jakaś laska, wykręcam, zakręcam, zagaduję. Naprawdę. Czasem jest tak, że jestem nieogolony, każdy włos mi stoi w inną gdzieś tam stronę, ja sobie idę, bo mi mleka do kawy brakło, no i idzie jakaś super laska, no nie? No zagaduję. <laughs> Idę wygnieciony i tak dalej, zagaduję. Dlatego tak naprawdę nie ma znaczenia, jaka jest pogoda, w jakim jestem stanie, czy jestem zły, czy jestem wkurzony, czy jestem uśmiechnięty, czy jestem na stopie neutralnej. Nieważne. Zagaduję. Nieważne, czy wracam ze spotkania, czy jadę na spotkanie, jeśli idzie jakiś konkret, to już mam automatyzacja. Po prostu wow. Po prostu już serce wali, to już wiem wszystko. Biegnę do niej. I nieważne, czy wejdzie, czy nie wejdzie. Czasem było tak, że podchodziłem gdzieś tam w super stanie do dziewczyny, dawała numer, ale już się z nią nigdy nie spotkałem, no nie? A czasem było tak, że podchodziłem brudny, że tak to ujmę, no i z dziewczyną gdzieś tam się spotykałem, no nie? Także no mówię, to jest kwestia, jakby to powiedzieć, no pozytywnej energii. Nawet jak masz negatywną energię, to i tak podejść, no nie, śmiesznie zawsze będzie. Dlatego no nie ograniczaj się. Nie ograniczaj się. Bo, no mówię, dla dużo dziewczyn, no wiele rzeczy nie jest ważna. No nie, ważne jest to, co jej powiesz.
No bo jak super gdzieś tam będziesz wyglądał, będziesz przygotowany gdzieś tam na podryw, na ulicę, no to zazwyczaj nie masz za bardzo o czym gadać. No podchodzisz trochę tak z automatu gadasz, no nie? No i przez to ta rozmowa się nie klei i ona tak jakby, no nie czuje tego, no nie? Nie czuje tego, no i za bardzo, no da ci ten numer, ale no wróci do domu, wyparuje to z niej i już nie będzie chciała się spotkać. No jak gdzieś tam podchodzisz do niej w jakimś tam stanie i zaczynasz jej o tym mówić, no ja pierniczę, gdzieś tam wracam z pracy w ogóle i tak. Czasem po prostu podchodzę do dziewczyny, gadam, opowiadam jej historię mojego życia, dzisiejszego <laughs> dnia, no nie, ona w ogóle w szoku i tak dalej, no i wchodzi, no nie? No i wchodzi. Naprawdę. Ale to też nie zawsze, no mówię. Dlatego nie ma tutaj jasnej reguły. Nie ma jasnej reguły, że jak jest słoneczna pogoda, to wszystkie dziewczyny będą rozkładały nogi, jak tylko podejdziesz. No nie ma reguły. Kiedyś myślałem, kiedyś miałem coś takiego, że no jak poznaję dziewczynę w deszczową pogodę, to nic z tego nie będzie. To musi być gdzieś tam ładna, super pogoda. Nie. To lata gdzieś tam, latania, praktyki i tak dalej pokazały, że tak naprawdę nic nie ma znaczenia. Po prostu liczą się podejścia. No nie, naprawdę. Liczą się podejścia. Dziewczyn jest tyle, że są dziewczyny, którym się gdzieś tam podoba, no nie? Że jesteś gdzieś tam nieogarnięty i do niej zagadujesz. I są dziewczyny, którym się to nie będzie podobało. Są dziewczyny, które gdzieś tam, no, zaskoczysz je, że pada deszcz, no nie, i tak dalej, leje, ty bez parasola podchodzisz gdzieś tam, ona też bez parasola pada, leci na was gdzieś tam deszcz, no nie, ona już zaraz doszukuje się tu jakiegoś romantyzmu, no i wchodzi, no nie. Naprawdę. Czasem to też wygląda mega naturalnie, że przykładowo, no idziesz z reklamówką z ziemniakami przykładowo i podchodzisz do niej. Jest to śmieszne, bo ja mówię, no idę, wszedłem właśnie z ziemniakami, ona już wybucha śmiechem, no nie, jest to, wygląda mega naturalnie, rozumiesz? I wtedy nie można ci gdzieś tam zarzucić, że gdzieś tam jesteś podrywaczem sobie, bo to wygląda mega naturalnie, no nie, no przykładowo myjesz auto na myjni, podjeżdża jakiś gdzieś tam super auto, no nie, w środku fajna laska, no i podchodzisz do niej, no nie, olać już tą myjnię, no nie, piana, auto całe w pianie, białe, no nie, a ty w ogóle olałeś to, czas ci gdzieś tam mija, auto białe, podchodzisz do niej, no i po prostu zagadujesz, bo myślałeś, że odjedzie, no nie, no i ona się śmieje, no nie, że auto masz białe i tak dalej, no i wchodzi, no nie. Dlatego, no mówię, nie czekaj na idealny moment, bo najprawdopodobniej taki moment nigdy nie nadejdzie. Taki moment nigdy nie nadejdzie.
Po prostu podchodź. Jesteś chory, masz złamany nos, nie wiem, po prostu nie masz jednego oka, podchodź. Jeśli tak gdzieś tam nauczysz się działać cały czas, jesteś w markecie, jakaś laska jest gdzieś tam tego, podejdź. Jesteś gdzieś tam na parkingu, trzeba zapłacić opłatę parkingową, no nie masz hajsu, tam kart nie przyjmuje, no to już podejdź do laski, powiedz, zapytaj, czy ma złotówkę ci pożyczyć. Zaprosisz ją zaraz na kawę i jej zwrócisz, no nie, bo mówię, to nie przyjmuję gdzieś tam biletów, no nie, i tak dalej. W sumie to nie musisz tu stawać, ale jak już stanąłeś, no to zagadałeś, no nie, i ona gdzieś tam zaraz będzie zdziwiona, będzie się śmiała i zaraz otworzy portfel, zobaczy, czekaj, sprawdzę, czy mam. No i w sumie, no nie mam, no to mówisz, że jesteśmy w dupie. <laughs> I teraz i tak dalej, to mówię, no i gadacie po prostu, to wszystko mówię. Czasem nawet jest tak, że jestem na parkingu, no nie, na parkingu, no i widzę, że baba taka w torebce, widzę, że sprawdza, no nie, sprawdza ludziom, czy mają na autach te bilety, no nie, jak coś to mandaty wypisuje. No ja przyjechałem, no i zagaduję, no nie, zagaduję do laski, no nie. Nie musi być nie wiadomo jak, no ale podchodzę, no wie, że ten automat nie przyjmuje gdzieś tam tego i w ogóle ja tu chciałem się tylko tam iść do galerii, wylać i tak dalej, no nie. No i gadam z nią, no nie, no i mówię, że tam no na kartę bym, no i gdzieś tam słuchaj, no idź, no nie, ja tu jestem, jak coś widzę, to idź, zrób co masz tam zrobić, no nie, nie kupuj tych biletów, no nie, wierzę ci coś tam, że będziesz tylko tamten, no i dobra, i ja mówię, idę, wracam, ona tam dalej jest, no i mówię, wiesz co, jesteś taka spoko, że chciałbym ci to wynagrodzić, co robisz dzisiaj wieczorem, no nie, no i po prostu prostota, no nie, prostota, naprawdę. Są autentyczne historie. Także, no mówię, musisz się nauczyć działać cały czas, cały czas, nieważne. Wchodzisz do kościoła, jakaś gdzieś tam laska siedzi, 5 ławek dalej, no nie, jakaś taka ładna, super sama, no nie, to nie siadaj gdzieś za nią, tylko wjedź do niej i powiedz, cześć, słuchaj, ładnie wyglądasz i ksiądz gdzieś tam rozpocznie mszę, to już może gdzieś tam zagadać, no nie, i zobaczysz, jeśli nie będzie responsywna, no nie, no to mówisz, dobra, to idę, no nie, idę gdzieś tam, zmień ławkę, no nie, i tyle. Proste, no nie, ile ja lasek wyrwałem wychodząc z kościoła, to byście nie uwierzyli. <laughs> No, także, no mówię, działaj cały czas, nie patrz, że jesteś super ubrany, że nie jesteś ubrany, że masz zły dzień, no bo tak naprawdę Liczą się podejścia, ja to zawsze mówię, podchodź, no nie, podchodź, podchodź i mówię, możesz się czasem nawet frustrować, bo będziesz w super stanie. Wow, super, muza gra, jest, dzisiaj wyrywam laski, dzisiaj wracam do domu z dziewczyną, no nie, no i gdzieś tam super, ubrałeś się tego, tego i tak dalej, kupiłeś sobie Maserati, jeździsz po mieście, super, wozisz, podchodzisz i tutaj żadnej nie ogarnąłeś. Na innego dnia przykładowo idziesz gdzieś tam ze stodoły koniom gdzieś tam gnój wywoziłeś, no nie, i podchodzisz i ogarnąłeś sobie laskę, no nie. Także no mówię, działaj w każdym stanie, działaj w każdym stanie i nie szukaj gdzieś tam wymówek, nie szukaj wymówek, działaj, bo to jest jedyna recepta na to, żebyś sobie po prostu ogarnął jakąś fajną laseczkę. Tyle. Mam nadzieję, że zrozumiałeś, trzymaj się i do usłyszenia.